Dzień dobry kochani, witamy się w przeglądzie w Pepco. Zapraszam Was na nowości. Będzie bardzo dużo fajnych nowych rzeczy do kuchni. Między innymi na końcu pokażę Wam najnowszą paterkę z najnowszej kolekcji. Będzie też cudowny sweterek. Te lampy są też nowe. Macie tutaj do wyboru srebrną bądź złotą. Ta srebrna ma brokat w kloszu, a ta lampka to już jest hit TikToka. Tutaj możecie zobaczyć wschód słońca we własnym domu. Kosztuje jedynie 20 zł. Jest na pilota, możecie zmieniać światło jak tylko chcecie. Jest naprawdę rewelacyjna. Do Pepco dojechały powrotnie te metalowe renifery, które kosztują 100 zł. Są piękne, oświetlone LEDem. Możecie wystawić je na taras, balkon, gdzie tylko chcecie. Nawet będą ślicznie wyglądały w salonie, bo nie są aż takie duże. A jak jesteś nowy, to zachęcam do subskrybowania kanału, naciśnięcia dzwoneczka, wtedy będziecie mieli zawsze informacje, kiedy filmiki pokazują się na kanale, by być na bieżąco z każdą nowością i przeglądem. Oraz zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. No i mamy nowy kolor, biały, bardzo fajny. Ja lubię te podkładki, to są takie klasyczne, pepkowe podkładki, kosztują 10 zł. W zestawie macie dwie sztuki. Znajdziecie wiele kolorków, bo na przykład ciemnozielony, są też cudowne różowe. Pokażę Wam kilka propozycji, jak ja lubię mieszać. Na przykład mam takie szare i kładę sobie naprzemiennie, bądź tutaj teraz są takie fajne pudrowy róż i ciemny róż, ale ten ciemny nie chce się odczepić, więc pokażę Wam ten ciemny z tym białym. Niech mu będzie. No i ten pudrowy róż, zobaczcie, jak to pięknie by wyglądało naprzemiennie z tym białym. Chodźcie, idziemy na łazienkę. Nowy dywanik, zobaczcie, jaki ładny kolor, taki mięciutki, taki jakby kocyk. Cena 12 zł, a wymiary to 40 na 60 cm. Pokazały się jakiś czas temu te kosze, tak cały czas koło nich przechodziłam, ale ktoś pytał, czy są otwierane kosze, więc ten kosz jest rewelacyjny, bo on jest nawet taki spory. Kosztuje, słuchajcie, 30 zł i wysoki jest na 44 cm. Pojemność to 23 litry. Jak nie do domu, to jak macie domek gdzieś postawić na odpady, też myślę, że może się Wam przydać. Na dziale kuchennym pełne półki młynków i macie biały bądź czarny do wyboru. Za każdy zapłacicie 6 zł. Ten biały fajnie wygląda, bo wygląda, jakby był z takiego matowego szkła u góry. A tutaj macie czarny.
W Pepco pokazały się też niebieskie pojemniki do sera za 5 zł, były szare, teraz kolor niebieski na półkach. No i hit w Stanach, kubek a la Stanley. U nas w mini wersji jest naprawdę duży wybór, tak więc tak one tutaj się prezentują. A na dziale kuchennym jeszcze znajdziecie taką obieraczkę w kolorze zielonym. Szeroka i kosztuje 4 zł. Domki, które mogą służyć Wam jako cukiernica, 12 zł. Widzę w kolejnym Pepco. No i przepiękna ramka na zdjęcia to nowość, 12 zł. Wymiary to 10 na 15 cm. Możecie ją zawiesić bądź postawić na meblu. Cudowne, przepiękne, błyszczące osłonki ze śnieżynką za 20 zł. I na wyprzedaży pokazała się ta paterka ze śnieżynkami srebrnymi, przepiękna. Teraz jedyne 30 zł. Wiralowe sweterki ponownie na wieszakach, 60 zł. Piękne są te złote kokardy. Możecie kupić ponownie. No i hit tego odcinka to ta paterka z najnowszej kolekcji Royal Teal. Ma piękne żebrowanie, bardzo ładne tutaj złote ranty. 31 zł. Jak nagrywałam, to była pani obok, która od razu ją łapnęła. A tutaj coś, co Wam polecam. Po lewej stronie są serowe, po drugiej pizza. Kosztują 2,50. Są to naprawdę bardzo dobre kukurydziane chrupki. <laughs> Oczywiście ze mną pizza leci do domu, moje dzieci je uwielbiają. Kochani, dziękuję, że byliście. Dziękuję za wspaniałe komentarze, łapki, subskrypcje. Cieszę się, że Was jest prawie 30 tysięcy. Może na święta akurat będę miała ten prezent. Później mam urodziny, więc lecimy dalej na 40. W każdym bądź razie jesteście cudowni. Za każde miłe słowo, komentarz bardzo, bardzo gorąco wszystkim dziękuję. Teraz możecie zobaczyć, co jeszcze dzisiaj będzie na kanale. Mianowicie Homla i najnowsze rzeczy świąteczne. Tam jest teraz promocja minus 20%, jak się zrobi zakupy za stówkę, tak więc może akurat komuś się to przyda, ten przegląd, więc za jakąś godzinkę, dwie wrzucę ten najnowszy przegląd półek. Ja Wam życzę pięknego, cudownego dnia. Fajnie, że jesteście. Trzymajcie się ciepło, zdróweczka, do później, pa. I koniecznie napiszcie, co najbardziej Wam się podobało w tym przeglądzie oraz zostawcie łapeczkę w górę pod filmikiem. A nowe osoby bardzo serdecznie witam na kanale. Mam nadzieję, że subskrybujecie, zostawiliście dzwoneczek, wtedy będziecie mieli zawsze informacje, kiedy filmik pokaże się na kanale, a pokazują się po 2-3, tak więc oglądajcie. Buziaki, pa.